Hej, dzień dobry, ależ mnie nie widać prawie. Słuchajcie, ostatnio zamieściłem parę zdjęć na Facebooku, chyba dwa dokładnie, jak to nasze boróweczki potrafią osiągnąć wielkość 2 złotych monetki, albo nawet 5 złotych. No i tam fala pytań się pojawiła, co ja z nimi robię, że je tak koksuję, na czym je posadziłem, czym je nawożę i tak dalej, więc postaram się Wam teraz pokazać i opisać mniej więcej, żeby to jakby tak poszło bardziej w świat, że też można naturalnie. Natomiast to nie jest tak, ja tam uprzedzałem, że to nie jest tak, że wszystkie rosną jak 5 złotych albo jak 2, co zresztą dzisiaj zobaczycie. Za mną te boróweczki i też jak zwykle sobie wybrałem nie najlepszy termin, bo już większość jest zjedzona, bo tu dzieci wpadły wczoraj, codziennie zresztą jemy, więc nie wiem, czy w ogóle coś będzie, ale postaram się pokazać. Ja polecam w ogóle obejrzeć Wam dwa filmy wcześniejsze, które robiłem, borówki, o borówkach. Jak wpiszecie w Szumilesie borówki, to Wam wyjdą dwa filmy. Raz taki jakby z opisem sadzenia, drugi z takimi zmianami, które tutaj jeszcze robiłem a propos tych ramek, tych ściółkowań tutaj i tak dalej. Trochę mam bałagan. Trwa budowa. Ostatnio skosiłem i resztki kartonu tu leżą, więc jest syfilis. No ale trudno, nie będę tego sprzątał, bo to się wszystko ładnie tu rozłoży. Musicie mi jakoś wybaczyć. I teraz opisuję, co następuje. To muszę sobie jakoś stanąć normalnie, tak żeby coś było widać. Mamy te borówki w czterech rowach. Część tych informacji to będę powtarzał pewnie z tamtych filmów, no ale trudno. Cztery rowy. Najpierw były dwa długie, potem podzieliłem, bo tam chodzić nie można było. Mamy w tej chwili tak, że tu mamy, w tym rowie mamy, znaczy rowie, no grządce, mówię to na to rów, bo to było wykopane. Mamy 6 krzaczków, tam mamy 6, tam mamy 5, tam mamy 5. I teraz właśnie a propos tych rowów, ktoś ostatnio tam pisał jakiś swój przepis, jak sadzić, jakie głębokie rowy kopać. No i powiem Wam, że ja też jakby, można powiedzieć, że ten sam błąd taktyczny popełniłem i się do niego przyznaję, że kopałem te rowy na 70 cm głębokie, na 60 szerokie. I uważam dzisiaj, że już wtedy uważałem zaraz jak to zrobiłem, że trochę za głębokie są te rowy, bo nie ma sensu, bo borówka ma dosyć taki rozłożysty, okrągły system korzeniowy, w sensie dookoła całej rośliny i on jest płytki, więc nie ma sensu aż tak się zamęczać, kopać tam 70, 80 czy metr, bo wystarczy moim zdaniem 40. A nawet gdyby korzenie się zapuściły niżej, zawsze to z wodą, z grawitacją te składniki pokarmowe też do niższych partii spadają, więc tam mogą zawiązać jakieś koneksje, jakieś mikoryzy, inne też. Natomiast tak, rzeczywiście było to sadzone w rowach takich, jak powiedziałem, wykopanych i one były wypełniane różnymi materiałami. Korą, ziemią też oczywiście rodzimą, ale my mamy sam piasek, taki totalnie piasek, naprawdę.
z lekką nutką, że tak powiem, próchnicy, ale bardzo przepuszczalną ziemię, dlatego nasadziłem tutaj mnóstwo materii organicznej, typu właśnie kora, trocina, jakaś zrębka drzewna, taka próchnica z rozkładającego się drewna, właśnie na przemian z igliwiem też i tak dalej. No różne, wszelkie materiały, które gdzieś mi się tutaj udało znaleźć dookoła działki czy na swojej działce i też materiały niektóre, które przywieźliśmy gdzieś tam kawałeczek dalej. Na przykład dużo zrębki właśnie drzewnej poszło. Głównie wszystko takie starałem się robić w miarę kwaśne materiały, ponieważ nasza ziemia ma około tam 6, 6,5, może w porywach do 5,5 kwasowość. No, uznaje się jakby, że borówki lubią mieć kwaśną ziemię, nawet 4, 4,5, ale u nas myślę, że takich aż nie ma. Kiedyś badałem, to miała tam coś około 5. A teraz jeszcze dodałem obornika niedawno, na wiosnę, więc być może, że trochę się to pH podniosło, bo obornik jednak daje jakby wyższe pH, podnosi. <clears throat> Później zostały zrobione takie, widzicie, ramki. W te ramki były rzucone kartony, jeszcze raz, żeby wyściółkować, żeby powybijać jakby chwasty tutaj dookoła i widzicie, że ja praktycznie tego nie pielę już w tej chwili i jest bardzo mało tych chwastów, więc polecam sobie jednak tak troszeczkę wyizolować ten teren. Łatwiej się kosi, łatwiej tam coś podsypać, czy coś zrobić przy tych krzewach, nie ma takiego zagęszczenia, jak chociażby tutaj też mamy jagody kamczackie zrobione z tymi deseczkami, więc tych chwastów widzicie, tu jeden, tu jakieś tam dwa, a tu już zaczyna się problem, jak tego nie ma zrobionego, nie starczyło mi czasu, więc polecam to zrobić, już chyba odcinek jakiś też zrobiłem o tym. Natomiast zostały tu rzucone znowu jakieś tam trocinki, igliwie, zrębka taka gruba, bo innej nie miałem i troszeczkę właśnie obornika, bo te rośliny nie zostały praktycznie w żaden sposób odżywione. To znaczy jednak borówki chyba jako jedyne, można powiedzieć, rośliny u nas są w pewnym stopniu jakby tak skażone taką, że tak powiem, popularną metodą kupowania różnych rzeczy. To znaczy tutaj był rzucony też torf. Dzisiaj bym tego nie robił w ogóle, ale tego torfu całe szczęście było tak, że chyba dwa worki tylko, takie tam kilkudziesięciolitrowe wrzuciliśmy na wszystkie te cztery rowy, czyli mniej więcej tam jakaś taka większa garść pod jeden krzew. I dzisiaj bym tego nie robił, uważam, że nie potrzeba, jest to bardzo szkodliwe dla środowiska i nie kupowałbym w tej chwili torfu wcale. No ale wtedy jeszcze jakby takiego myślenia czysto proekologicznego nie miałem i dopiero się to we mnie gdzieś tam kreowało i były też sugerowane takie materiały na te Na to podłoże. I jeszcze jest jedna skaza, bo to się trzeba przyznać. Zostały też podsypane ze dwa razy takim typowym nawozem pod borówki kupionym jakoś dawno, dawno temu. Ten nawóz już był dawno przeterminowany, zostało mi go raptem tam może ze dwie garście, jakoś tak. I według instrukcji, jak czytałem, to powinienem w roku przynajmniej raz taką garść tu tego konkretnego nawozu wysypać pod ten krzew, a ta garść poszła na wszystkie te cztery rowy, więc dosłownie, nie wiem, jak powiedzmy, nie wiem, 100 granulek powinienem wysypać pod jeden taki krzew, to poszło tam może z 5 pod jeden, czy tam do 10 i tak było no ze dwa razy to wysypane, bo ja po prostu też nie będę wyrzucał, no szkoda już było, tak, tego, to niby też był jakiś ekologiczny tam środek nawozowy, natomiast to były tak szczątkowe ilości, że generalnie to jak przeczytałem, mówię, te instrukcje, to całe to opakowanie, jakbym miał całe, a miałem tam 1/4 może tego, to całe to opakowanie powinienem zużyć na raz, a chyba kilka takich opakowań w roku powinienem sypać, natomiast ja sypnąłem, mówię, tylko tę resztkę, co mi została i to w obrębie czasowym 2 lat, także myślę, że to naprawdę niewiele co tutaj zmieniło. Więcej takich rzeczy nie kupuję, nie mam ochoty, widzę u chociażby właśnie Agnieszki taty, jak on na naturalnych materiałach wszystko prowadzi i rośnie mu bardzo dobrze. Te krzewy mają w tej chwili tak coś pomiędzy 3 a 4 lata, bo jeżeli dobrze pamiętam, to chyba w 2017 roku je sadziliśmy na wiosnę. Musiałbym sprawdzić, już nie chcę tak szczegółowo wszystkiego opisywać, bo nie chodzi o to, żeby się kropka w kropkę wszystko z nas jakby kopiowali, tylko tak mniej więcej mówię, bo to tak większego znaczenia nie ma. Niby przeczytałem na aukcji, nawet na filmie mówiłem, że to sadzonki dwuletnie były, ale później właśnie przeczytałem i okazało się, że to napisali, że półtora roczne, a według tutaj jakichś ekspertów, którzy u nas byli, ja też tak myślę, to były sadzonki, które więcej jak roku nie miały, także myślę, że w tej chwili mają coś koło 3 lat, a według książki powiedzmy, że mają 4 lata. I teraz tu mamy jeszcze 3 takie odmiany niskie, czy kanadyjskie, nie wiem jak się powinno je nazywać fachowo, bo to różni ludzie wymiennie tych nazw używają, ale to są takie niskie krzewy, więc nie ma co się dziwić, że są na przykład niższe od tego, bo one ogółem będą niższe i wszystkie tak sadziłem, żeby od południa były niższe krzewy, a od północy wyższe. Teoretycznie, bo zobaczcie, że ten jest od południa, a ten jest od północy, także nie do końca to tak wygląda. Jeśli chodzi o jakieś, czyli te podłoże, to mniej więcej to podłoże już omówiłem. Jeśli chodzi o nawożenie, to no naprawdę ten torf i te sypkie materiały tam mineralne, to ja bym wziął to w nawias jakiś, bo to były tak znikome ilości, że praktycznie nic ciekawego z tego nie było. Natomiast jeśli chodzi o dalsze nawożenie, może przez te 2 lata to ze 2 razy podlałem gnojówką z pokrzywy.
I właściwie to wszystko. Ja tych krzewów praktycznie w ogóle nie podlewam. Podlewam je tylko wtedy, kiedy jest naprawdę długa susza przez miesiąc czy półtora. To podleję trochę, natomiast zwykle nie podlewam tego w ogóle tygodniami wręcz. I no tak sobie rosną, jak sobie rosną. Nie mówię, że są to krzewy, które jakoś tam są gigantami, ale jakoś sobie radzą. To jest krzew, który przyszedł do nas z lasu, <laughs> bo go tata Agnieszki tam wyciągnął, bo tutaj niedaleko mają też, jakby można powiedzieć, taką mini plantację borówki. Podejrzewamy, że po prostu ptaszek sobie dziabnął, zjadł, przykupczył i wyrosło to w lesie. Więc przynieśliśmy to do nas z ciekawości, żeby ten krzew przetrwał, bo tam dużą konkurencję miały. Widzicie, że tak licho wygląda. Więc u nas, miejmy nadzieję, sobie odżyje, ale jest to dzika, można powiedzieć, już w tej chwili odmiana. Trochę już żeśmy tu owoców pozżerali, znaczy na wszystkim pozżeraliśmy, ale widzicie, że nawet pierwszy rok, w zeszłym roku posadzone, w tym roku już owocuje. Tu ciekawostka, nie owocują, jedyne dwa krzewy, jakie nam w tym roku nie owocują, to takie, które też dostaliśmy. Nie kupowaliśmy ich, więc powtarzają nam się odmiany. I w zeszłym roku, jak je tu posadziliśmy jako krzewy trzyletnie, to owocowały nam całkiem przyjemnie, a w tym roku nie ma ani jednego owocu i nawet nie było kwiatów, co jest dla mnie troszkę dziwne, ale podejrzewam, że przechodzą pewien etap adaptacyjny tutaj i myślę, że dopiero w przyszłym roku znowu się pojawią owoce. Jest to w ogóle pierwszy rok, kiedy nam owocują krzewy. No i a propos tych wielkości, tych borówek, no to teraz Wam pokażę, chociaż mówię, te największe już to pozjadaliśmy, ich też nie było jakoś szczególnie dużo, żebyście nie pomyśleli, że u nas wszystkie borówki rosną na wielkość 5 złotówki. Dopóki pamiętam, to powiem, że najwięcej nam takich dużych owoców wydały cztery odmiany. Odmiana Toro, Bluecrop, Bonus i co? I już zapomniałem, ja pierdzielę, właśnie chyba przy niej stoję. Teraz może mi się przypomni. A, Darrow. Odmiana Darrow. I teraz właśnie chyba przy tej odmianie Darrow w tej chwili jestem. Zobaczcie, ona ma takie owoce, że tak, to już jest... Aj, nie mogę tak wygiąć. O, tutaj na przykład. To już jest nawet większe niż 5 zł. To, co Wam tutaj pokazuję. Już mi się nie chce po monetę iść, ale widzę na oko, że ostatnio była mniejsza troszkę, a była wielkości 5 zł. To jest mniej więcej 2 złotówka, ta wyżej troszeczkę, ten owocek, a to już jest powyżej 5 zł nawet, także duża, ale widzicie, że są też mniejsze. Tu może nawet z tego powodu, że tu strasznie mają ciasno, ja kilka już zerwałem, zjadłem, ale myślę, że nawet dlatego, że właśnie ciasno mają i one się nie mogą tak to porozpychać, bo by pewnie wręcz wyleciała. No to tak to wygląda. Tu mamy kolejne takie grono owoców.
które, o, tu nawet zostało chyba urwane niechcący. Też mamy, widzicie, jedną taką wielką, albo i nie widzicie, bo ostrość traci. Tu mamy wielką, tu mamy dużą, tu mamy dużą, tu, tu, ale są też takie, powiedzmy, bardziej standardowe, które można śmiało sobie na rynku kupić tego typu, tej wielkości. Także no bywa to różnie. Tu widzę, że na tym krzewie to już żeśmy wszystko zeżarli. Aha, bo to jest też ważna rzecz, do której zachęcam do sadzenia w ten sposób, żeby sobie właśnie jednak posadzić różne odmiany. To znaczy, jeżeli ktoś chce na przykład na jakieś przetwory mieć w jednym momencie dużo owoców, to dobrze jest mieć jedną odmianę na przykład, czy tam dwie powiedzmy, bo lepiej, żeby się tam zapylały też między odmianami w sumie chyba. Natomiast jeżeli ktoś chce mieć wydłużone w czasie zbieranie owoców, to różne odmiany to jest tak, że one jakby częściowo terminem kwitnienia się nakładają na siebie, że na przykład jednego krzewu kończy się jakby okres kwitnienia, a drugiego się zaczyna i na przykład tydzień jest nałożenia i one się potrafią jeszcze zapylać, dlatego fajnie jest, bo to się wydłuża w czasie i my sobie tak właśnie codziennie przychodzimy i garstkę tych borówek zżeramy. No nie ma jeszcze ich jakiejś wielkiej ilości, ale są. Tutaj już teraz nie pamiętam, co to za odmiana, muszę wam najwyżej poszukać, jakby ktoś był bardzo ciekawy, ale wolałbym taki bardziej szczegółowy film nagrać może w przyszłym roku, jak już będzie więcej to owocować, bo w tym roku jest pierwsze, to może się jeszcze to ustabilizować inaczej. Mamy taką odmianę, która ma takie owocki, widzicie, no zwykłej wielkości, że tak powiem, tak? Natomiast było ich bardzo dużo, co widać chyba tutaj jeszcze po różnych gałązkach, gdzie były grona kwiatowe. Naprawdę tutaj mnóstwo tych owoców. A jeszcze ważna rzecz, w ogóle ich nie zabezpieczyliśmy siatkami ani niczym. Znaczy była to próba przez Agnieszkę zrobienia takiej włókniny na patykach, ale to nie przetrwało nawet jednego dnia i wszystko zwiało, ja się wkurzyłem, wywaliłem to. Zdarza się, że kos tutaj przylatuje i nam czasem coś podbierze, ale póki to jest na tak niewielką skalę, że jest to niezauważalne, to niech sobie żre. Ja nie będę się do niego tam dochrzaniał i niech sobie je. To jest, mówię, pierwszy rok i nie ma co jeszcze oceniać, czy to będzie tego dużo, czy nie będzie tego dużo. Ja się cieszę, zamawiając takie małe krzewy, że one wszystkie się tu u nas przyjęły, nawet te, które zostały ze szkółki przywiezione w zeszłym roku chyba, te małe i były, że tak powiem, wszystko nam uschło. Na początku myślałem, że padły, to jednak się obudziły i te no, butelki znowu walą. Poczekamy chwilę. Dobra, bo co drugi jak jedzie na rowerze z torbą, to mu butelki podskakują. Pewnie po tym barku. I nie mogę nagrywać. Więc jeśli chodzi o te wszystkie wyglądy i nazwy, to tak wstępnie mówię, wolę zrobić w przyszłym roku, jak już troszeczkę będzie bardziej ustabilizowana jakby sytuacja z nimi. Ale cieszę się, że zamawiając małe krzewy wydaliśmy małe pieniądze i zwykle to tak wszyscy się spieszą z tymi ogrodami, ale wiecie co, ja tak patrzę, że ten czas szybko leci i no po prostu może czasem nie ma sensu kupować już takich gotowych, dużych, a powiem wam, że krzewy trzyletnie, na przykład tak jak zobaczcie u nas taki krzew powiedzmy, że ma 3, no może 4 lata, bo już ciężko opisać, a tu są krzewy, które są w tym samym wieku kupione ze szkółki, więc jednak one są po prostu mniejsze w większej jakby ilości przypadków niż te, które rzeczywiście mają ten sam wiek, ale już rosną u nas od dawna, więc być może łatwiej im się przystosować, jak są młode, są już tutaj ukorzenione, mają różne powiązania mikoryzyjne powiedzmy z glebą, tam z grzybami i po prostu sobie lepiej radzą, niż gdyby od razu kupić taki duży i tu posadzić i ten sam wiek nie mówi jakby o krzewach, że będą takie same dokładnie. Tak jak powiedziałem, nawożenie jest tu w tej chwili żadne. Wcześniej było takie, mówię, sypnięte dosłownie, no jak co kot napłakał, aby tylko nie zmarnować tego, nie wyrzucić do kosza tego nawozu, który miałem gdzieś tam kupiony z 5 lat temu, przeterminowany i dosłownie parę tych bobków pod krzew poszło. I tego torfu też tyle, że zwykle tu ludzie jeden taki worek wykorzystują na jeden krzew, a my wykorzystaliśmy na chyba 22 krzewy, wykorzystaliśmy no, dwa worki, także to też jest nic wielkiego, ale zniechęcam do tego, nie, żeby nie kupować torfu, jeszcze zrobię film o tym, ale uważam, że nie potrzeba. Bardzo ważnym materiałem, jaki tutaj sypnęliśmy wcześniej i teraz, jest igliwie sosnowe, odżywcze i właśnie takie, jak to już tam mówię, czasem mikoryzyjne dla grzybów i w ogóle do powiązań z roślinami. Więc to jest wszystko, jeśli chodzi o nawozy. No było trochę obornika, ludzie są przeciwni temu obornikowi, bo podnosi pH, ale ja troszeczkę rzuciłem, bo innego nawozu nie miałem. Będę pewnie kombinował jeszcze z kwaśniejszymi nawozami, jakimiś gnojówkami z mniszka i tak dalej, z kwiatami. No różne tam można powymyślać, ale póki co rosną sobie na tym, co tutaj było wrzucone i to wszystko. Jeśli chodzi, mówię, o nawożenie płynnymi nawozami, to w ciągu tych 2 lat ze 2 razy, no może 3 podlałem gnojówką z pokrzywy, to jest wszystko. I ogólnie o podlewanie, to w tym roku podlałem te krzewy Nie wiem, może maksymalnie 5 razy od początku sezonu, ale to tylko ze względu na to, że było mnóstwo dni takich upalnych, suchych i trzeba było coś troszkę myśleć, żeby jednak je no, nawilżyć, bo one może nie lubią stać w wodzie, ale lubią, żeby jednak troszeczkę tej wilgoci było, przynajmniej chwilowo, żeby jednak podsycić. Ciężko mi będzie pokazać tę glebę, która się tutaj już poprzerabiała, ponieważ my tu daliśmy kartony, ale zobaczcie, wystarczy, że wierzchnią warstwę tutaj ściągnę, właśnie chyba gdzieś przy mrowisku jestem i tutaj już jest mokro. Ja już czuję tutaj wilgoć pod rękoma. Dalej pewnie będzie mi się ciężko przebić, bo może tu być jeszcze karton. I jeszcze ciężko tam będzie do tej gleby dotrzeć, tej właściwej, która się tam poprzerabiała z tych wszystkich materiałów rzuconych właściwie 2 lata temu. Ale jakby no jest już to zupełnie coś innego. Widzimy jeszcze cząstki roślin, tutaj mamy, aha, troszeczkę gliny było wrzucone, takich kawałków albo najlepiej sproszkowanej, tylko dlatego, że ta gleba jeszcze nie przerobiła się dobrze na próchnicę, która chłonie wodę, tylko właśnie był ten piasek i takie czysto takie właśnie materiały, przez które powiedzmy gdzieś tam woda przecieka i niewiele co wsiąka, no trochę wsiąka, ale nie aż tyle co powinno. Dlatego ja tu troszeczkę dodałem gliny, bo mamy sam piasek, więc to nie zaszkodzi, a poza tym glina właśnie tak wiąże wodę i oddaje wtedy, kiedy akurat jest potrzebna. Tu dokopując się trochę dalej widzimy kolejne warstwy takich, o, tu też kawałek gliny, tu gdzieś kawałek jeszcze kory, jakiejś zrębki takiej drobniejszej. Widzimy igliwie jeszcze też nie do końca rozłożone pod spodem. Niektórzy trocin nie chcą sypać, mówią, że się zbryla i robi się taka warstwa nieprzepuszczalna. A ona się tylko robi wtedy, jak macie totalnie zmieloną taką warstwę drewna znaczy warstwę drewna, no te trociny jak są bardzo zmielone i jest ułożona bardzo gruba warstwa, tam ma powiedzmy 10 cm czy coś, to potrafi się wam zbrylić, ale tak jak troszkę przemieszacie, czy myśmy nie mieszali, myśmy rzucali po prostu warstwa na warstwę, ale one były cienkie, tam miały centymetr, dwa i tak dalej. I tutaj widzimy, tak gleba wygląda. W tej chwili zrobiło się bardzo zimno. Ja to nagrywam w lipcu. Druga połowa lipca się zaczęła dzisiaj, chyba 18 lipca jest. Zawsze z opóźnieniem wrzucę, ale zwykle jak tak się podkopałem, to było już tutaj sporo dżownic. W tej chwili ciężko mi się do nich dokopać. Podejrzewam, że to też kwestia tej temperatury, może je gdzieś tam wypchnęła niżej. No ale nie wiem tego. Chciałem wam tylko tak pokazać, bo mówię, oczywiście wiadomo, że do zdjęcia, to <laughs> żeby się pochwalić, to użyłem tych największych.
których mieliśmy powiedzmy takich jak 5 zł, to mieliśmy tu, nie wiem, ze 20 sztuk, takich po 2, jak 2 zł, to tam ze 40-50 sztuk, a reszta jest takich normalnych rozmiarów, które nie są takimi bombami, jak na przykład właśnie te. Nie wiem, czy to na kamerze dobrze widać, ale powiedzmy w porównaniu do mojego wielkiego palucha z paznokciem to jest to nawet większe od niego, także też nie przesadzajmy, że będzie tak różowo, że ktoś zasadzi w ten sposób i wszystkie rośliny na każdym krzewie będą takie obficie owocujące w wielkie owoce, bo wiadomo, że inny gatunek to inny czas, inna wielkość tych owoców, inny smak, może nawet kolor, wszystko troszkę inne, ale mam nadzieję, że troszkę Was zaspokoiłem Waszą ciekawość i może troszeczkę zachęciłem do korzystania też z jakby naturalnych sposobów uprawy tego, bo mówię, no przyznaję się, że są skażone jakby ilością torfu znaczy skażone, no w sensie nienaturalnego materiału, inaczej, naturalnego materiału, ale uważam, że niepotrzebnego i szkodliwego w wydobyciu dla środowiska, więc ten torf i ten granulat, ale mówię, to są takie ilości, że ludzie często na to, jak czytam przepisy, wskazówki na opakowaniach i tak dalej, znaczy czytałem, bo teraz to już nie mam takich rzeczy, czasami z ciekawości tylko gdzieś przeczytam, to takiej ilości jak my użyliśmy na 22 krzewy, używają pod jeden, pod dwa krzewy. I to raz albo kilka razy w sezonie na przykład tego nawozu. Także no, przyznaję się, ale to jest jakby taka minimalna zupełnie rzecz, więc można naturalnie, można bez szkody wielkiej dla środowiska sobie takie krzewy sadzić, do czego zachęcam. Jest to niezwykle miłe, kiedy dzieci sobie tutaj latają i zrywają te owoce. Co prawda niektóre są na tyle małe, te dzieci, że zrywają te niedojrzałe i trzeba je tu kontrolować. No ale już żeśmy tutaj ładnych parę opakowań takich, które można kupić na rynku, zjedli, czyli podejrzewam, że nie wiem, z kilogram, 2 kilogramy tych owoców już tutaj mieliśmy w pierwszym roku. No myślę, że będzie w sumie 2-3 razy tyle tego ogólnie, czyli tam, no powiedzmy, nie wiem, byśmy mieli 3 kg owoców w tym roku, to zobaczcie teraz 3 kg owoców u nas mniej więcej są one w cenie w tej chwili około 18 zł, wcześniej były nawet po 40 zł za kilogram, więc średnio gdyby kupować od początku sezonu do końca sezonu, gdzie ceny już też rosną, to powiedzmy, że średnia cena taka trochę zaniżona, żeby nie oszukiwać, to jest 20 zł za kilogram tych borówek u nas, takie są ceny.
A czyli byśmy wydali tutaj gdzieś tam ze 180-200 zł na te borówki, gdybyśmy chcieli. Nie, co ja pierdzielę, tam głupoty, bo policzyłem już całość, a potem sobie dodałem 60, może 80 zł byśmy wydali na te owoce. No w pierwszym roku. No myślę, że nie jest tak źle. Myślę, że w przyszłym będzie więcej i mam nadzieję, że to będzie wszystko dalej postępować. A jeszcze przepraszam, trochę tego torfu gdzieś z pół worka poszło pod żurawinę. Także jeszcze mniej tutaj poszło pod te borówki. No ale tyle co mogłem, to opisałem. No i do zobaczenia. Pa, pa.